Zenek Martyniuk w kajdankach. Wyprowadziła go policja. Jest tylko jeden szkopuł. Zenek Martyniuk, niekwestionowany król polskiego disco polo, został zatrzymany i wyprowadzony w kajdankach na oczach świadków. Na szczęście to jedynie element pracy na planie filmowym. Muzyk wcielił się w jedną z ról w nowej produkcji O co tu chodzi? Historia oparta na wersach, która opiera się na utworach legendarnego zespołu hip-hopowego Elita Kaliska. Zenek Martyniuk w kajdankach w filmie O co tu chodzi? Historia oparta na wersach, która opiera się na utworach legendarnego zespołu hip-hopowego Elita Kaliska. jedenaście. Film, którego scenariusz napisał Krzysztof Gorzkiewicz, znany jako raper Gorzki i założyciel Elity Kaliskiej, reżyseruje Marcin Huzar. W produkcji oprócz Martyniuka zobaczymy plejadę gwiazd polskiego kina oraz ikon polskiego hip-hopu. W rolę policjantów, którzy aresztowali muzyka, wcielili się między innymi Cezary Pazura, Mirosław Zbrojewicz i Tomasz Szewc. W filmie pojawią się również tacy artyści jak Liroy, Pich, Arkadiusz Janiczek czy Bohdan Łazuka. Jedna z najbardziej emocjonujących scen filmu została nakręcona w Kaliszu oraz Opatówku. To właśnie tutaj widzowie mogli zobaczyć Zenka Martyniuka w zupełnie nowej roli. Wyprowadzany przez policję w kajdankach, wyglądał jak groźny przestępca. Twórcy filmu przyznają, że celowo wprowadzili taki wątek, by zaskoczyć widzów. Chcemy, żeby ta scena wbiła widzów w fotele. Wygląda na to, że już osiągnęliśmy zamierzony efekt, mówią. Kiedy premiera filmu z Zenkiem Martyniukiem? O co tu chodzi? Historia oparta na wersach to produkcja, w której nie zabraknie również międzynarodowego akcentu. Na planie pojawiła się Beata Poźniak, polska aktorka, która od lat robi karierę w Hollywood. Poźniak, znana między innymi z ról w takich produkcjach jak J F K Olivera Stone'a czy Mortal Kombat, zagrała swoją rolę w siłowni Well Fitness w Kaliszu. Chociaż film powstaje przy minimalnym budżecie, za jego realizację odpowiadają profesjonaliści. Twórcy podkreślają, że mimo ograniczonych środków, stawiają na najwyższą jakość realizacji. Premiera filmu O co tu chodzi? Historia oparta na wersach zaplanowana jest na jesień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.